Przyszedłem do rudosterek, a tylko otworzyłem wolierę i mi już wyfrunęły. Wyfrunęły na szczęście na korytarz. Mam takie korytarze porobione między wolierkami, także jest tu bezpiecznie. Tu mamy górę. Tu mam też zamknięte również zakratkowane drzwi, także na spokojnie, bez paniki. Natomiast pierwszy raz <laughs> wyleciały. No ale niech sobie tam chwilę pochodzą, a ja sobie spokojnie zajrzę do budy. Chciałem właśnie pokazać budkę i właśnie ich maluszki. Mają blisko 4 tygodnie. No są, zresztą to widać w różnym wieku, dlatego że ta ma bardziej już więcej tego zielonego na pleckach, te skrzydełka. Druga mniej, więc one się różnią 2, może 4 dni, dlatego że miałem wcześniej tu 3 sztuki. Jedna mi odeszła, więc zostały dwie. Być mogą się właśnie różnić 2, 4 dniami między sobą. No widzę, że się robią zieloniutkie. Zresztą jak widzieliście na początku, znaczy tam samica jest turkusowa, samiec jest taki bardziej zielony. Zaraz spróbujemy je <clears throat> przyłapać i momencik, tylko tu muszę zamknąć, bo no właśnie, to jest samiec ten zielony. Przejdę na koniec. A samiczka to jest ten turkusik. No muszę je zagonić teraz do wolierki. Tamte drzwi zamknąłem, na tamtą część, więc będę miał mniej ganiania, no ale mimo to muszę je przegonić, żeby sobie wróciły do klateczki swojej. No lećcie maluszki. Może pójdę, jak się mi nie uda, będę musiał, no chyba odłożę nagrywanie i delikatnie je zagonię do woliery. No długo to nie trwało. Zaraz wskoczyły do swojej wolierki. Przynajmniej możemy je zobaczyć właśnie. Turkusik, jak mówiłem, samiczka, samczyk ten zielony. I ciekawe, co z nich wyjdzie. Będziemy obserwować. Myślę, że za tydzień znowu spojrzymy. Papuszki będą się już może lepiej będą na pewno się rozwijać, lepiej będą wyglądać, więc może będzie łatwiej je po prostu zobaczyć i porównać, czy samiec, czy samiczka.
No minął już tydzień, jak byłem u nich. Spojrzymy oczywiście na maluszki, no bo to głównie po to przyszliśmy. Zobaczymy, jak bardzo się zmieniły. Ojej. Ja co prawda zaglądałem do nich w tygodniu, <laughs> no ale sam jestem naprawdę zdziwiony, bo jeszcze no to jeden był taki zielonkawy, drugi miał takie jeszcze plecy szare, natomiast no teraz są dwa zielone niemalże. Nie no. Błyskawicznie to rośnie. Może rośnie jak rośnie, ale się błyskawicznie zmieniają. No, ładniutkie są już. Mają 5 tygodni. Około 5 tygodni, bo tam dokładnie wiadomo, że nie zanotowałem sobie przyjścia ich na świat, tak samo jak jajeczko. Zawsze to może być kilka dni różnicy. No ale w granicach 5 tygodni. No niesamowicie się zmieniają. Zajrzymy za tydzień. Zobaczymy. Myślę, że za tydzień jeszcze z budki nam nie wyjdą. No i mamy kolejny tydzień. Spójrzcie, jak te ptaki się zmieniły. Ojej. Jeszcze brałem je, nie wiem, na początku tygodnia do ręki. No tak powiem szczerze, mocno już dziobały, także to nie nimfa, że tak próbuję skubnąć, natomiast jej to nie wychodzi. <laughs> Tam mnie troszeczkę już za palca ścisnęła. Powiem szczerze, że już nie wiem, która, bo są już opierzone jedna i druga, dlatego tak ostrożnie tą rękę wkładałem i się aż się wystraszyłem. No i tak patrzę, że zresztą to sami widzicie, że one już podfruwają w środku, także mam nadzieję, że kilka dni i już opuszczą budkę. No, ładnie wyglądają. Spoglądam tutaj od razu, bo mam przed sobą parkę właśnie dorosłych i jak spoglądam na jedne i drugie, to powiem szczerze, że niewielka jest już różnica. Na pewno mają te młode krótsze ogonki, aczkolwiek już też takie ładne się robią. Także myślę, że no, będę wychodził, bo już zaczyna się samczyk złosić. To samczyk jest, ten jaśniejszy. Samiczka też mi tutaj już nad głowę fruwa, więc czas uciekać. Pewny byłem, że rudosterki już wyjdą w tym tygodniu. Jednakże nie wyszły. Ale teraz głośno się tutaj już wydzierają. Widzę, że chcą wychodzić z tej budki, także no myślę, że ten tydzień, bo ja już w poprzednim mówiłem to samo, ale w tym tygodniu to już na pewno wyjdą. Zresztą czas najwyższy by wyszły już pewno tu 6 tygodni, może siódmy, już nie pamiętam, bo tak co tydzień przychodzę, pokazuję je, żeby jakieś takie były właśnie widoczne zmiany. Chociaż już powiem szczerze, między poprzednim tygodniem a tym Nie widać wiele, co się tam zmieniło. Całe są już przecież w piórach. No może tylko tyle, że bardziej ruchliwe. Wówczas jeszcze tydzień temu, pamiętam, jakie pokazywałem, to takie były, jak teraz, takie skiszczone w rogu budki. Teraz już widzę, że troszeczkę się poruszają, no są bardziej ruchliwe. Nie będę ich brał w ręce, bo <laughs> wtedy łapałem, kurde, ale powiem szczerze, że może tylko je tam dotknę. Mocne te dzioby już mają. Ja pamiętam, miałem nimfy, które mi wyszły z budki i brałem je w ręce. To uwierzcie mi, że nimfa w ogóle nie potrafi ścisnąć dziobem. Ona ma, nie wiem, ten dziób jeszcze taki mięciutki, ona myślę, że nawet by sobie nie poradziła z ziarnem. Po prostu nie potrafiła szczypnąć. Te jednak już mnie tydzień temu złapały, także w tym tygodniu myślę, że to byłoby znacznie boleśniejsze, więc nie będę tu pchał palucha. No ale może uda mi się pokazać, jak wyjdą z tej budki wreszcie. Myślę, że tego czasu dopilnuję. Widzę, że po samczyku jest jedna jaśniejsza, jasno-zielona, druga taka właśnie, ale też nie jest taki turkus jak mama, troszeczkę rozjaśniona. Także widać, że się troszeczkę nam pokrzyżowały z tych dwóch par. No ale ładna. Ta zieloniutka będzie ładna. Główka będzie taka ciemniejsza, właśnie turkusowa, a plecki nieco jaśniejsze, zielonkawe. No i doczekaliśmy się. Młode rudosterki. To są te, akurat tam rodzice widzę. Także już z budki wyszły. No, myślałem, że to się już tego się po prostu nie doczekam, dlatego że ja jeszcze później zaglądałem. Miały wyjść za kilka dni, minął co pełny tydzień. Zacząłem do tej budki zaglądać. Bałem się, że może są jakieś nieloty albo coś, że tyle czasu nie wychodzą. I jednak no, przyszedł ten dzień i widzę, że już sobie z budki wyszły. Wszystko jest ok. Widzę, że tak, ogonki mają po ojcu, takie właśnie bordowe. Reszta to tak widzę, że tak nieco pomieszane. No, kolory się zrobiły też takie jasne, też po samczyku. Także się troszeczkę nam te ptaszki wymieszały. No nie ma turkusu. Myślałem, że po samicy może będzie, ale może uda nam się tu otworzyć. Tu młode ptaszki są, boję się, że będą... O, ale tu mam słońce. No, nic nie pokażemy w ten sposób. No dobra, w każdym bądź razie są dwie sztuki i to mnie bardzo cieszy. Płeć wiadomo, że nieznana. Także na tym etapie zostawimy je.